piętnasty dzień lutego dwa tysiące dwudziestego roku, San Francisco, Golden Gate Bridge. Most kultowy. Przed chwilą udało mi się drugi raz go dzisiaj przejść. Szliśmy najpierw z południa na północ, od strony San Francisco na drugą stronę i wróciłem. Około pół godzinki się idzie. Takim średnim tempem. Yy, prawie trzy kilometry sam most, no ale przejście od wejścia północnego na wejście południowe wskazuje trzy kilometry i sto metrów. Te wieże, które widzicie, dwa pylony, ponad dwieście metrów wysokości. Przęsła są w niektórych miejscach ponad siedemdziesiąt metrów nad wodą. I jeżeli skacze się z takiego mostu, bo niestety jest tutaj ten aspekt dość ponury, najczęściej wybierane miejsce na zakończenie żywota, chyba na świecie, chyba nawet bardziej popularne niż słynny las samobójców w Japonii. Więc jeżeli wybiera się takie miejsce, to leci się potem z prędkością sto dwadzieścia kilometrów na godzinę z ponad siedemdziesięciu metrów, czyli praktycznie uderza się w beton. dziewięćdziesiąt dziewięć procent kończy się fatalnie. tysiąc pięćset osób, przynajmniej tyle ciał wydobyto. Ale dobra. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku, wróćmy trochę do początków, dwudziestego siódmego maja otwarto of-, oficjalnie bry-, e, most, budowanego wcześniej przez kilka lat. Zresztą też kilka osób, kilkanaście osób zginęło na przykład wskutek zarwania się jednego z rusztowań. Było tak dużo protestów, kilka tysięcy złożono pozwów cywilnych przeciwko w ogóle projektowi, że nie wiadomo było, czy dojdzie do skutku. Ale doszło do skutku. Więc, e, otwarto właśnie w tym maju tamtego pamiętnego trzydziestego siódmego most Golden Gate. I jest ruch non-stop. Chyba trzy razy tylko za-, e, zamknięto most. Ruch jest non-stop, przejeżdża, uwaga, dziennie, może inaczej, miesięcznie, będzie lepsza skala. trzy i pół miliona samochodów, a do tej pory szacuje się, że przejechało przez most tych samochodów około czterech miliardów. Tam widzimy w zatoce, o, Alcatraz. Tym razem nie pojechaliśmy. Trzy lata temu zwiedzaliśmy też miejsce nieprawdopodobne.
Golden Gate jest pomalowany rzekomo w tak zwanym kolorze International Orange, czyli pomarańczowy międzynarodowy. No, taki brunatny jest trochę ten pomarańczowy, ale został jak został, jest naprawdę ikoną w tym kolorze. A miał być, uwaga, pomalowany w paski żółto-niebieskie. Nie wiem, czy byłoby to optymalne. Kable, które widać dość wyraźnie, główne kable prawie metrowej grubości i są tam takie pod mostem konstrukcje, które są jednym z elementów całego właściwie obiegu siatek zabezpieczających właśnie czy zatrzymujących tych, którzy chcieliby tam się rzeczywiście rozstawać z tym światem. Tak sobie pomyślałem, że jak nawet upadną na tą siatkę, no to mogą trochę dalej się pogramolić i mm, sunąć dalej. No ale dobra, to już na razie niech będzie w sferze pozytywnych rozważań i mam nadzieję, że rzeczywiście będą te siatki chroniły. Mnóstwo turystów, chyba najpopularniejsze miejsce w San Francisco. Także serdeczne ukłony i z mostu, w tej chwili spod mostu brzmi zabawnie, e, który został zaprojektowany przez, Joha- przez Józefa Straussa, nomen omen. Tak, Józef Strauss, ale to nie ten od, od Wiednia i muzyki, tylko inżynier amerykański. Zresztą uczeń polskiego inżyniera, który to polski inżynier między innymi budował mosty i w Bydgoszczy, i w innych jeszcze miejscach. Józef Strauss dopiął swego, zbudował, zaprojektował wcześniej i mamy taki oto efekt. Ukłony serdecznie, pozdrowienia z Golden Gate w San Francisco. Hej!